No dzień dobry. Dzisiaj sprowokowany waszymi pytaniami i zdjęciami. Takie niemiłe te zdjęcia, bo pokazujecie swoje pomidorki, że tu na tym wierzchołku, po tym kwiatku dostają czarnych plam, które są coraz większe i nieraz obejmują pół pomidorka. To się nazywa ta choroba sucha zgnilizna wierzchołkowa pomidora, a spowodowana jest tym, że coś w podłożu nie zagrało. Jest mniej wapnia, mniej magnezu, które to te dwa czynniki powodują to, że z tej gleby nie są przyswajalne kolejne minerały, substancje odżywcze dla tej rośliny. Roślina, choć po niej nie widać, ale ma tych pewnych minerałów, nie wiem dokładnie których, mniej i dlatego ta choroba atakuje, bo choroby przeważnie atakują słabsze osobniki. I teraz tak, wapń to jest pierwiastek silnie elektroujemny, jak mieliście chemię, czyli taki pierwiastek, który szybko reaguje z innymi pierwiastkami, zasadami i kwasami. I teraz jak my go wyczerpiemy w podłożu, czyli już ten wapń przejdzie do roztworów gleby, że więcej go nie ma, zobojętni te roztwory, to powstają wtedy tylko sole albo kwasy wręcz w glebie, które nie oddają tych minerałów roślinie. Czyli jak kwas azotowy się zobojętni w glebie, na przykład miedzią czy amoniakiem, to już nie będzie oddawał tego nigdy roślinie. Jak my do gleby wprowadzimy wapń, to ten wapń wyprze ten amoniak, czy wyprze tą miedź z tej, z tej, z tej reszty kwasowej i wtedy ta reszta kwasowa przechodzi do gleby, do takich związków, które są przyswajane dla rośliny, czyli do związków, związków rozpadających się, łatwo się rozpadających, czyli głównie zasad. Tak? I roślinka wtedy jak pobierze wszystko to, co chce, no to choroby jej są niegroźne. Tu przy tej chorobie mamy mm, tą zaletę, że widzimy po owocach, że właśnie tego i tego minerału brakuje. Ale tak na wszelki wypadek muszę wam powiedzieć, mimo że takie zdrowe pomidorki, to mamy tutaj Taką kredę,
Wapno kredowe.
wapno kredowe. To jest najszybciej przyswajalne, przyswajalna mm, wersja wapnia w glebie. Czyli z takiego nawozu najszybciej uwolnimy ten wapń do gleby, a ten wapń już powypiera te minerały, które powinny być przekazywane roślinom. I tu zobaczcie, mam uprawę w doniczkę. Ja to co drugi, co trzeci dzień się nie podlewam, czyli zapełniam tą wodą do pełna, tak to wsiąka i roślinka ma mokro.
Mhm.
Tak, tu obok widać, że jest suchawo, tak?
Tak.
Nie, nie, tylko pod doniczką jest, jest mokro i tam przechodzi część korzeni.
No pod doniczką jest.
Robię tak dlatego, bo tu uprawiałem od lat te pomidory, ale im dłużej się uprawia, tu jest dowód, one się wysiewają to raz, a drugi raz w tej glebie <laughs> mm, brakuje różnych składników mineralnych i te pomidory się nie udają. Stawiając z takiej ziemi kompostowej te doniczki na tej glebie, mam szansę dohodować się do ładnych pomidorków. Ale tak, leję pełno wody. Tak, co drugi dzień. Ta woda, część tych składników i tego wapnia wypłukuje.
Ucieka. Mhm.
Wypłukuje, tak? Szybciej niż z takiej całej gleby. Tak? I może dojść szybko do, do, do głodu, do rośliny. I często dostaję zdjęcia, że te rośliny są żółte. Dałam gnojówki, podlewam taką, taką, taką gnojówką. Dałam do ziemi to i to, a pomidorki liche, żółte. No i jeszcze dostały tej suchej zgnilizny twardzikowej. Tu mamy ten wapń. I nie czekając na to, że będziemy już mieli objawy konkretnej choroby, zwłaszcza tej zgnilizny twardzikowej, bo ona pojawia się wtedy, jak już owoc jest duży, czyli najbardziej nam szkoda, nie?
Czyli widać to tylko po owocu tak naprawdę.
No ja proponuję, żeby raz na dwa trzy tygodnie parę tych kuleczek położyć. To się rozpuści przy podlewaniu, tak? I będzie ciągle uzupełniało ten wapń. Ciągle dajemy te gnojówki, ciągle dajemy, dajemy jakieś tam nawozy, czyli dajemy składniki mineralne. O to chodzi tylko, żeby one były przyswajalne. Tak? I roślina wtedy silna, najedzona, będzie zdrowa. Jeżeli już mamy objawy, że mamy te pomidorki pierwsze suche, że te kwiaty balkonowe nasze rosły, rosły i nagle przestają kwitnąć, przestają rosnąć, robią się łyse, pojawia się na ziemi mech, to znaczy, że gleba się wypłukała, skończyło się tam wapno, tak, i musimy szybko tego wapna dać. Możemy takie granulki rozpuścić wtedy w wodzie do podlewania Tak? Dodać i będzie po prostu szybki efekt, nie za dwa trzy miesiące, kiedy już będzie czas te kwiaty z balkonu zrzucać.
A powiedz mi, czy to dotyczy właśnie, jeżeli mówimy o szklarni, o uprawach warzywnych, bo tutaj obok mamy też na przykład papryki i ogórki dalej. Czy pod te rośliny również tak samo?
Tak samo, tak samo. Przy intensywnym podlewaniu, zwłaszcza przy uprawach w doniczkach, powinniśmy dodawać. Przy tych uprawach, gdzie mamy szklarenkę, mamy folię, dziesięć lat w tym samym miejscu, no trzeba to dodawać. Tam idą takie ilości wody, tam jest takie wykorzystanie tych minerałów, że, że trzeba dawać. O minerałach pamiętamy, tak, żeby roślina miała gnojóweczki, nawozy mineralne, ale o tym wapnie zapominamy. No bo przecież wapno nie jest bezpośrednim składnikiem roślin. Tak, ono jest tylko tym czynnikiem, który pozwala nam na uskutecznienie tych wszystkich zabiegów, które robimy wiosną, które robimy latem. A wraz z wypłukiwaniem się, podlewaniem tych składników zaczyna raz, że brakować, drugi raz one są, stają się nieprzyswajalne dla rośliny. Nieraz wystarczy parę tych granulek sypnąć. Tu już jak one się rozpuszczą, to nagle pomidor czy ogórek ściemnieje, szczarnieje, bo te wszystkie związki, które daliśmy wcześniej, są przyswajalne dla rośliny.
Mhm.
Bo one tu są. Część ich tu jest, nie wypłukała się. A jak jest grunt, to one tam są. Tylko jak one nie są dostępne, no to ich nie ma w roślinie. Jak my powodujemy, dając wapno, że one są przyswajalne, no to nagle one znajdą się w roślinie. I ta roślina zmienia się w tydzień. Bez żadnego nawożenia. Tylko po dodaniu wapna.
Ważna jest właśnie też forma dodania, bo ty tutaj rozrzuciłeś i rozrzuciłeś to po całej doniczce, tak?
Tak.
Także o tym też pamiętajcie, nie sypać.
Nie sypiemy tu, bo wapno wiecie, że jak wpadnie do oka, przypomnę ci, co mają murarze wokół?
Co?
Zaprawę, nie? Nie, poziomnicę, zaprawę mają. I te oki, oczy im często ropieją.
Także rozsypujemy po kilka granulek do takiej doniczki. Wapno kredowe oczywiście znajdziecie w naszym sklepie internetowym zielone pogotowie kropka p l. Coś jeszcze?
No wszystko. Wysokich plonów, smacznych owoców. A wam powiem nawet, że te ogórki jak są gorzkie albo skręcają się, to też może to być przyczyna, że tam nie ma wapnia, nie ma wszystkich składników i po prostu je skręca z głodu. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.